Polski cmentarz we wsi Majdan, nieopodal Drohobycza, to jedna z wielu zapomnianych nekropolii na Ukrainie. Pamięć Polakom, którzy zostali tam pochowani, przywracają wolontariusze Fundacji Świętego Antoniego.
Powycinaliśmy krzaki, powycinaliśmy drzewa, pokosiliśmy trawę i chcielibyśmy, żeby do tej miejscowości, do tego miejsca przyjeżdżali Polacy, żeby pamiętali o rodakach, którzy tu są i którzy potrzebują modlitwy.
W okresie międzywojennym Majdan był jedną z nielicznych wsi w powiecie drohobyckim, gdzie większość mieszkańców stanowili Polacy. Pod koniec II wojny światowej miejscowość dwukrotnie była atakowana przez bojówki UPA. Zginęło tam ponad 150 osób. Wszystkie polskie zagrody zostały spalone.
Jeden z uczestników naszej wyprawy tutaj powiedział, że jedziemy na koniec świata. I oczywiście jesteśmy rzeczywiście na końcu drogi w pięknych górach, malowniczym krajobrazie, ale tak naprawdę to bardzo symbolicznie brzmi ten koniec świata, bo to był koniec świata tych, którzy tutaj spędzali swoją młodość, dzieciństwo, tutaj wzrastali, żyli szczęśliwie. I przyszedł rok 43, przyszedł rok 45 i tutaj dokonano zbrodni.
Ofiary zbrodni są pochowane w zbiorowej mogile obok nieczynnego już kościoła.